Wiadomo, że każdy z nas chciałby mieć topową kartę graficzną, trzydzieści dwa giga ramu, najpotężniejszy procesor na rynku. Takie elementy mogą kosztować nawet po dziesięć tysięcy złotych za sztukę. Ale czy tak naprawdę potrzebujemy na co dzień komputera, który będzie kosztował roczną pensję? Jest sporo graczy, których nie interesują gry triple A. Większość swojego czasu spędzają w grach tak zwanych e-sportowych lub sieciowych. Pokroju właśnie Counter Strike, Overwatch, nie wiem, może Metin dwa, Starcraft dwa. I dla tych osób topowe komputery tak naprawdę nie są potrzebne. No chyba że w Counter Strike'u planujesz być e-sportowcem z krwi i kości. No to już wiadomo, że musisz zainwestować więcej pieniędzy. Ale jeśli tylko grasz dla zabawy, to może wystarczy Ci komputer za parę stówek. I właśnie dzisiaj w takim materiale przedstawię Wam jeden ciekawy komputer, który wyszedł mnie ponad lekko trzysta złotych, a sprawdzi się właśnie w grach sieciowych. Ten film to jest takie rozwinięcie materiału, który powstał jakiś czas temu na moim kanale, gdzie szukałem ultra taniego komputera właśnie do Counter Strike. Początkowo budżet wynosił dwieście pięćdziesiąt złotych i opierał się o komputer na podstawce siedem siedem pięć. Jednak jak się okazało, ta podstawka już swoje lata ma i niestety nie udało się zbudować wystarczająco wydajnego komputera na tej podstawce, nawet wkładając procesor legendarny taki jak Q sześć tysięcy sześćset. Jeśli chcecie się zapoznać z tymi materiałami, oczywiście Wam je podlinkuję oraz będziecie mieli tutaj w karcie. Obecny zestaw jest oparty o dość już w miarę świeżą podstawkę, jeśli weźmiemy pod uwagę poprzednie zestawy. Przechodzimy bowiem na czwartą generację i piątki, dokładnie model cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt S. Oba te procesory w porównaniu z poprzednim zestawem komputerowym tak naprawdę dzieli przepaść. Mimo tego, że ta i piątka jest modelem energooszczędnym. i pięć cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt zadebiutował w dwa tysiące trzynastym roku i obsługują go płyty główne na podstawce L G A jedenaście pięćdziesiąt. Do dyspozycji dostajemy czterordzeniowy procesor, którego rdzenie wykonane są w dwudziestodwunanometrowym procesie technologicznym. Wspiera go cache na poziomie sześciu megabajtów poziomu trzeciego. Procesor jest wyposażony w układ graficzny H D cztery tysiące sześćset, ale dzisiaj nie będzie on nam kompletnie potrzebny. Co do płyty głównej, zostanie nią GIGABYTE G A H osiemdziesiąt jeden M S dwa H. Budżetowa płyta główna, ale posiadająca wszystko, co potrzebne tak naprawdę współczesnemu komputerowi, a przede wszystkim dużą ilość portów U S B trzy zero. Dodatkowo z tyłu znajdziemy port H D M I, D V I oraz V G A i nieśmiertelne porty P S dwa. Dodatkowo na płycie znalazł się układ audio Realteka A L C osiemset osiemdziesiąt siedem. Jeśli chodzi o pozostałe komponenty, to są komponenty z poprzedniego zestawu, czyli mamy D D R trzy osiem gigabajtów, czyli w dwóch modułach po cztery gigabajty każdy. Układem graficznym jest GIGABYTE H D siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt, e, produkcja Radeona. Na dane dajemy tutaj jednoterabajtowy dysk H D D od Seagate'a. Całość zasilimy zasilaczem Chiefteka o mocy czterysta watów. Podliczmy teraz całość, ile mi to wyniosło. Mam tutaj ściągę. Płyta główna z procesorem wyniosła mi równe sto pięćdziesiąt złotych, pamięci około osiemdziesięć. Karta graficzna należy do mojego bałaganu, ale na rynku wtórnym patrzyłem, że one kosztują około stu do stu dwudziestu złotych. Przyjmijmy, że kosztuje właśnie stówkę, bo więcej bym szczerze mówiąc nie dał. Dysk twardy dorwałem za dyszkę. Zasilacz mi kosztował trzydzieści złotych, a obudowa to tak zwany mój leżak piwnicowy, więc nie doliczam go do kosztów budowy tego zestawu z jednego małego powodu. Jeśli się przejdziecie po swoim osiedlu, z pewnością znajdziecie obudowy, które Was nic nie będą kosztowały, a sprawdzą się równie dobrze po odświeżeniu do zamknięcia taniego budżetowego komputera. Podsumowując, całość wyniosła mnie trzysta dwadzieścia złotych. Dobra, teraz wypadałoby chyba sprawdzić, jak ten komputer sprawdza się w grach, bo po to pewnie tu przyszliście. Zacznijmy od tego, jaka różnica jest między Q sześć tysięcy sześćset a tą i piątką. Q sześć tysięcy sześćset w benchmarku Cinebencha R dwadzieścia osiągał ponad delikatnie pięćset punktów. Obecna i piątka, którą mamy w tym zestawie, osiąga już tysiąc sto punktów, czyli mamy podwojoną tą wartość. Z pewnością wpłynie to pozytywnie na wydajność w grach komputerowych, głównie w Counter-Strike'u, gdzie głównym powodem, dla którego tamten komputer w poprzedniej generacji się nie sprawdził, właśnie było ograniczenia ze strony procesora.
Do trzech razy sztuka. W końcu się udało uzyskać płynną rozgrywkę w Counter Strike'u. W tysiąc osiemdziesiąt p uzyskaliśmy sto trzydzieści dwa F P S średnio, a w siedemset dwadzieścia p wartość skoczyła ponad dwieście, co jest wynikiem bardzo fajnym zważywszy, biorąc pod uwagę cenę tego komputera. Inne gry również dobrze sobie radziły, poza Fortnite'em, gdzie we Full H D czasami chrupało poniżej sześćdziesięciu F P S-ów na minimalnych ustawieniach, a jednak w siedemset dwadzieścia p już ta rozgrywka była lepsza i sięgała poziomu siedemdziesięciu dwóch F P S-ów średnio. Oczywiście gardłem wąskim w tym komputerze będzie karta graficzna tym razem. Mogłaby mieć chociaż tych dwa gigabajty V RAMu do właśnie rozgrywki Full H D i wtedy byłoby znacznie lepiej. No ale nie wybrzydzajmy. Oczywiście musicie pamiętać o jednej rzeczy. Złożenie tak taniego komputera nie jest łatwe. Nie złożycie go od tak. To jest po prostu kilka tygodni siedzenia na O L X-ie, na Allegro, na Marketplace i wyszukiwania części po taniości. To ja się teraz z Wami żegnam i następne odcinki postaram się zbudować komputer, myślę, że za sześćset siedemset złotych i zobaczymy sobie wtedy, jak poradzi, ale już wtedy z grami triple A. Trzymajcie się, cześć.